Czy po roku opóźnienia idziemy dzisiaj odbierać nasze mieszkanie? Tak. I mam wielką nadzieję, że stolarz też się w nim pojawi. I liczę na to, że właśnie zaczynam vloga przeprowadzkowego.
Odbiór naszego mieszkania trwał prawie 3 godziny. Jak się skończył, to już po prostu na nic nie miałam siły, nie czekaliśmy na stolarza, a podobno jechał, więc mam nadzieję, że dojechał na tą budowę. Jutro to sprawdzę. Jeszcze <laughs> na koniec się okazało, że Tauron nam podłączył licznik nie pod te kable. I musiałam dzwonić, zgłaszać usterkę, ale na szczęście w ogóle WOW jestem pod wrażeniem tego, jak to szybko poszło. Na 15 minut po tym, jak to zgłosiłam, zadzwonił do mnie pan z firmy od montażu, że jutro przyjadą i to naprawią i czy będę tam pomiędzy 15 a 17, bo mają na to do 14 dni i bałam się, że to będzie trwało te 14 dni, no i nie moglibyśmy się wprowadzić, ale na szczęście zadzwonił i po prostu cud, że tak szybko zadziałają. Później poszłam do centrum handlowego i of course, że weszłam do H&M Home i w ogóle było tyle ładnych rzeczy. Była prześliczna ceramika, koce, narzuty, no genialne. I kupiłam nam ręczniki, bo idealnie pasują do naszej łazienki. Pierwszy z nich jest taki beżowo-pistacjowy i my mamy ogólnie kolory beżowo, bordowo, zielono, białe. Tak. No i właśnie ten będzie nam idealnie pasował, bo mamy taką zielonkawą podłogę, mamy beżowy mikrocement i beżowe kafelki, więc pierwszy jest taki. Kolejne są dwa takie małe do rączek, zwykłe beżowe, wafelkowe. I większe wersje tych do rąk, dwa kupiłam. Taki beżowy, ogromny ręcznik razy dwa, wafelkowy i w ogóle to jest 100% bawełna. On ma metr na 1,50 m, a kosztował jedynie 8 dych. No ja byłam w szoku, jak zobaczyłam tą cenę, nie? Bo byłam pewna, że będzie kosztował ze 150 co najmniej, a tu 8 dych, więc wzięłam dwa. No strasznie mi się podobają. Mają jeszcze takie ładne tutaj wykończenie, że one nie są takie wafelkowe do końca, tylko mają jakby przeszycie. Mam nadzieję, że Matiemu się spodobają, bo nie chciało mi się już wysyłać mu zdjęć, więc po prostu mu napisałam, że jak mu się nie spodobają, to po prostu je oddam, ale nie chciałabym ich oddawać, mi się bardzo podobają. I wymyśliłam, że Bo chcę nam kupić też szlafroki, że na pewno znajdę właśnie takie wafelkowe w takim beżowym kolorze. No i oprócz ręczników kupiłam jeszcze zapach, bo po pierwsze jest w zielonym flakonie, więc będzie pasował, a po drugie jest to zapach kwiatu yuzu. Ja kocham yuzu. Kocham lody yuzu, kocham ciasta yuzu, kocham herbatę yuzu, mochi yuzu, kocham yuzu, naprawdę. Jak zobaczyłam ten zapach, to od razu musiałam go wziąć, to jeszcze jest zielony, to on chyba czekał na mnie, po prostu. W tym H&M oczywiście wzięłabym tam o wiele więcej rzeczy, ale tak szczerze to musiałabym tam pójść z Mati, bo nie chcę kupować właśnie zbyt wielu rzeczy sama, żeby nie musiała w razie tego oddawać, jak mu się to nie będzie podobać czy coś. Ale właśnie były fajne talerzyki ceramiczne, takiej beżowej ceramiki w zielone kropki. No bardzo mi się podobały, były talerzyki, miseczki, półmiski i kubki i chyba takie dzbanuszki na mleko czy tam na herbatę. Strasznie mi się podobały. Zastanowię się jeszcze nad nimi, może pokażę właśnie Matiemu na stronie, bo naprawdę były cute. No i tak, chyba tak będzie wyglądał ten mój tydzień, że będę zamawiała, odbierała paczki, właśnie domykała ostatnie zamówienie, <laughs> domykała ostatnie rozmowy z wykonawcami. Nawet nie wiecie, jak się z tego powodu cieszę, bo po prostu każdy, na kogo trafiliśmy na tej budowie, no dobra, z wyjątkiem jednej osoby, z wyjątkiem naszej projektantki, która jest do rany przyłóż, wykonała swoją pracę w czasie, w którym miała ją wykonać, pomaga nam w rzeczach, które ma pomagać, generalnie wykonuje swoją robotę, tą, za którą jej płacimy, robi to genialnie, idzie się z nią dogadać w każdej kwestii i tylko ona jest osobą, która nam się trafiła na tym remoncie, bo każda inna nie da się z tymi ludźmi dogadać, nie odpowiadają na pytania, nie odbierają telefonów, nie wykonują swojej pracy w terminie, w której mają ją wykonać i co jest najlepsze, że oni sobie <laughs> bardzo często sami te terminy narzucają. Przychodzę z małym update'em. Jest coś jest środa, ale w przyszłym tygodniu, żebyście nie myśleli, że ta środa, w której zaczęłam nagrywać tego vloga, co to nie. I dzisiaj się prawdopodobnie wprowadzimy, bo ma przyjść materac i będziemy mieszkać tylko z materacem, z jedną szafą w sypialni, z prysznicem i z toaletą. Bez kuchni, bez jakichkolwiek sprzętów kuchennych, bez umywalki, bez pralki. Może sobie złożymy stół, jeszcze żeby mieć przy czym usiąść, ale już po prostu tak bardzo chcemy zamieszkać.
No i też już nie chcemy płacić za wynajem, bo to się kompletnie nie opyla. Że rozpoczynamy już naprawdę akcję przeprowadzkę. Tym bardziej, że to jest to bardzo frustrujące przez to, że już mamy wszystkie papiery podpisane, mieszkanie jest oficjalnie nasze, więc możemy sobie z nim robić co chcemy. No i chcemy tam przede wszystkim mieszkać. Dzisiaj jest akcja przeprowadzka, teraz sobie poszedł Castoramą, <laughs> bo muszę iść kupić ostatnie żarówki. I zaraz muszę jechać chyba do Action, pojadę po mopa i po środek do czyszczenia parkietu. Będę sprzątała, później będę przenosiła rzeczy. No i czeka nas dzisiaj pierwsza nocka w nowym mieszkaniu, na materacu, na ziemi. Fajnie. Z jednej strony przygoda, a z drugiej strony oglądałam wczoraj <laughs> właśnie vloga Agasawy z przeprowadzki i jej storiesy z tego, jak również się wprowadzili tylko i wyłącznie z materacem i z podłogą i z jakimiś tam małymi szafeczkami i po prostu czułam się, jakbym <laughs> oglądała swoje życie w danym momencie i ona powiedziała, że jej najbardziej znienawidzone słowo podczas trwania tej budowy to jest jutro. Mam to samo. Jak dzwonię do kogoś i ktoś mi mówi, że przyjedzie jutro, coś będzie jutro, to po pierwsze ja już wiem, że to jutro absolutnie ani ten ktoś nie przyjedzie, ani to jutro nie przyjdzie. Tylko co najmniej będzie kolejny tydzień opóźnienia, a po drugie <laughs> jestem sfrustrowana, że ktoś mnie non-stop kłamie i po prostu jak takim przyciskiem naciska odpowiedź jutro, bo to jest chyba pierwsze, co może powiedzieć, więc tak jest. I się wczoraj śmiałam, że no, my się przeprowadzamy jutro. Już nieważne co. Jeszcze trzymam kciuki, żeby ten materac dojechał, bo też już kontaktowałam się ze sklepem, żeby no powiedzieli mi, o której będzie ta dostawa, czy ja tam w ogóle będę na miejscu. I mają do mnie oddzwonić i mi to przekazać. I mam nadzieję, że to będzie pozytywna wiadomość, a nie negatywna. No, serio, mam taką nadzieję. Dobra, zbieram się i idę po te żarówy, po mopa i lecimy ze sprzątaniem.
Siemano, mała przerwa w sprzątaniu, ale chcę wam pokazać, co zamówiłam z Zary Home, bo <laughs> potrzebuję tego kartonu, żeby schować rzeczy takie budowlane, co pozostawały. Wow, jaki karton w ogóle! Nie wiem, czy to widać, bo w ogóle nie wiedziałam o tym wcześniej, ale dowiedziałam się i zamówiłam z Zara Home wkład do poduszek. I chciałam też zamówić kołdrę i miałam ją w sensie, no ten wkład do kołdry, no to się nazywa kołdra po prostu. I miałam ją w koszyku i chciałam kupić na kolejny dzień i już tego nie było. Więc udało mi się kupić tylko poduszki i w ogóle przyszły w takim futerale, w takim woreczku. Ej, nice short. I mają być twarde, bo ja lubię twarde poduszki. I teraz jak mamy w tym mieszkaniu, no, będzie naprawdę twarda i ma się dostosowywać do kształtu głowy. I naprawdę jestem zaskoczona. Mam dwie w rozmiarze 50 na 70 i one są 75% bawełny mają w sobie. Cieszę się bardzo. Zaraz je sobie gdzieś tutaj spakuję. Mam dwie takie duże właśnie. Ej, jeszcze mają takie do noszenia. Ej, ale czad. Ja sobie zostawię te worki, no bo przecież poduszek nigdy nie będę chować. I będę z nich sobie normalnie korzystać. I dwie wzięłam takie ozdobne, w sensie one są z Zara Kids, z kolekcji dla dzieci, bo mam dwie właśnie takie poszewki z Kubusia Puchatka, takie podłużne, wiecie, co się kładzie. No my raczej na tym spać nie będziemy, ale żeby były takie ozdobne i one są już mięciutkie. Kurczę, zrobił mi się supeł. Ej, ale czad, jaram się. Jeszcze jak dzisiaj będę mogła je ubrać. Chociaż nie wiem, czy będę je mogła ubrać, bo nie wiem, czy będziemy mieć na czym spać. Na, na, na. Zabawa trwa dalej. Dobra, i te są... No nawet wyciągnę jedną. To są te takie długie. One mają rozmiar Kurde, nie ma tu w centymetrach. O, jest 30 na 50. Takiej właśnie mam na nie poszewki z Kubusia Puchatka i one będą tylko takie do ozdoby na łóżko. Raczej będziemy je ściągać, bo właśnie są mięciutkie. Także, ej, ale fajnie, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jeszcze jak będą turbo wygodne, no to czadersko, naprawdę. I oprócz tego zamówiłam dzbanek na oliwę. Ja go bardzo chciałam, on mi się, ups, bardzo podobał. Kurde, ale go owinęli. Jeszcze tu ma... Look at this! Perfect, perfect. Już mogę to pudło tam sobie wywalić. Mój wymarzony.
Koniec małego unboxingu. Idę pakować ten karton, którego <laughs> potrzebowałam. Update'ik. Dzisiaj już naprawdę się przeprowadzamy, bo już nie mamy mieszkania i nie mamy innego wyboru. I Mati już zawiózł pierwszą partię rzeczy tam. Ja teraz biorę drugą stąd, z tego mieszkania, w którym teraz byliśmy. Będę tam sobie dzisiaj cały dzień układała. Przyjedzie też moja mama mi pomóc, żeby przenieść rzeczy ze skrytki lokatorskiej, której wynajmujemy, do tej już naszej i do naszego mieszkania. I już musimy dzisiaj tam albo spać, a jak nie tam, to będziemy musieli spać gdzieś do znajomych, no bo nie mamy już innej opcji, ale materac ma przyjść wieczorem, bo to, co ja wczoraj stoczyłam batalię, dyskusję po prostu ze sklepem, który ten materac ma nam dostarczyć, o tym, że on powinien już dawno być u nas po 20 tygodniach od jego zamówienia i nie interesuje mnie za bardzo, jak to moje ma być dzisiaj, <laughs> więc mam nadzieję, że będzie. Bo jak nie, no to będziemy musieli iść spać do znajomych. Ubrałam się w ogóle dzisiaj tak turbo wygodnie, wyglądam trochę jak mała dziewczynka, no ale takie są realia remontu, przeprowadzki. I wczoraj byłam tak zmęczona tym sprzątaniem tam, że przyjechałam tutaj i padłam, po prostu padłam, poszłam, zjadłam i poszłam spać. Także dzisiaj nastawiam się na to samo, już się trochę bolą plecy od noszenia, ale przetrwam, będzie git, ubrałam się jak najwygodniej, mój outfitik na przeprowadzkę, dresik, w ogóle tak się cieszę, że kupiłam te dresy, to są szare, długie dresy, mega szerokie, ze Stradivariusa albo z Pull&Bear, z któregoś z tych dwóch i są po prostu cudowne. Przechodziłam w nich we Francji na Alpach, spędziłam w nich podróże. Teraz się sprawdzą idealnie na przeprowadzkę, więc biorę się i lecę, bo przyjeżdża pani od pomiaru zasłon i jestem już spóźniona oczywiście, więc muszę lecieć.
Wiecie, gdzie siedzę? Na swoim, w sumie jeszcze nie moim, materacu. I mam pewność, że dzisiaj śpimy już u siebie. Już przyprowadziłam nam całą szafę. Wyglądam fatalnie, I know, bo nosiłam dzisiaj cały dzień kartony z naszej skrytki lokatorskiej do tego mieszkania i do nowej skrytki lokatorskiej. I padał deszcz. I nosiłyśmy to z mamą wszystko w deszczu. Ale udało się nam prawie wszystko przenieść bez dwóch takich cięższych kartonów i szafki. Mam już ułożoną całą szafę. Mam materac już pościeloną, świeżą pościelą. I tak dzisiaj będziemy tu spać. Jestem taka happy. Aż mi żal jechać do tego mieszkania, które teraz opuszczamy, bo muszę tam jeszcze posprzątać i zabrać stamtąd pranie. No ale mus to mus. Jadę tam i wracam tutaj. A mało tego, jutro ma przyjść jeszcze do nas stolarz, ale zobaczymy, bo ja już doskonale wiem, jak to jest z powiedzeniem, że coś będzie na jutro. Na tej budowie, ale ma do nas przyjść i zamontować nam meble i AGD bez frontów, tak żebyśmy mogli tutaj sobie korzystać z lodówki, z płyty indukcyjnej. Więc jak to będzie, to będę już <laughs> total happy i będę się czuła jak u siebie w domu, chociaż już tutaj się tak czuję. Już jak wczoraj umyłam podłogę i posprzątałam, to się tak czułam, a dzisiaj jeszcze jak zobaczyłam tutaj nasze rzeczy i zobaczyłam ten materac, na którym dzisiaj będziemy spać, to czuję się tutaj 1500 razy bardziej jak w domu niż gdziekolwiek indziej się chyba czułam. I nigdy nie miałam takiej ekscytacji przy przeprowadzce, nawet jak to była przeprowadzka do mojego mieszkania <laughs> kilka mieszkań wcześniej. Więc tak, będziemy dzisiaj tutaj spać. Nie mogę w to uwierzyć. Tyle na to czekaliśmy, a nie mogę w to uwierzyć.
Jesteśmy po pierwszej nocy w swoim mieszkaniu i było mi dziwnie, bo niby jestem u siebie, ale jest to dla mnie nowe miejsce, a mi się w nowym miejscu zawsze tak so-so śpi, więc co chwilę się budziłam, co chwilę patrzyłam, gdzie jestem, muszę się tutaj przyzwyczaić, ale obudzić się u siebie, nawet bez tych wszystkich rzeczy, których nie mamy dookoła, to było coś, no wzrusz totalny. Dzisiaj nam zamontowali prowizoryczną kuchnię, kuchnię bez docelowego blatu, bez frontów, jeszcze w ogóle nie całą tam, ale mamy podłączoną lodówkę, płytę, mogłam sobie już posprzątać półki, trochę w nich poukładać i no, będzie tu super, jak będzie wszystko dokończone. Dla mnie już jest, bo tak jak wcześniej sobie nie wyobrażałam, jak to będzie wyglądało i miałam wrażenie, że jak wejdzie tutaj ta kuchnia, to w tym mieszkaniu kompletnie nie będzie miejsca, a mam wrażenie, że z tymi meblami jest więcej miejsca niż wcześniej, więc jestem happy. Jutro też mają przyjechać montować nam dalej półki, zamontowali też nam półki w łazience, więc mogą sobie porozkładać kosmetyki, żeby już nie mieć tak wszystkiego w tych kartonach, pozbyć się tych kartonów, ale właśnie został mi tutaj ostatni z garnkami. Chciałam wam pokazać, jakie garnki zamówiłam. O, tu mam jeszcze kubeczki z Marrakeszu. Też je mogę już rozpakować. Pierwszy jest taki. Nie pamiętam, czy są dwa takie same, czy każdy z nich jest inny. Nie, dwa tak, a nie. Inny, bo ten jest taki bardziej szary, ale są piękne. I od razu sobie je stawiam na półeczkę. A w ogóle mamy strasznie dużo kubków, a to nie są jeszcze wszystkie, które mamy, bo jeszcze trochę talerzy i kubków mamy w skrytce lokatorskiej. Ja nie zdołałam tego przytargać, bo ten karton był za ciężki. I tu mam jeszcze ten pojemnik na oliwę. Ale go na razie nie będę dawała na blat. Chciałam wam pokazać garnki, bo moim zdaniem są piękne, a udało mi się je kupić w fajnej cenie. Mam 3 garnki różnej wielkości i 2 patelnie i zapłaciłam za to niecałe 400. I generalnie mam nadzieję, że będą na ultra pasowały do blatu, bo mamy bardzo podobny blat też w kropeczki. Wydaje mi się, że tamten blat jest bardziej kremowy. I na pewno fronty nie są aż tak ciemne, ale look at this! Mi się tak te garnki podobają. W ogóle pierwszy raz w życiu mam niemetalowe garnki. Może dlatego tak bardzo mi się podobają. No, są przecudne. Mam taki.
Mam jeszcze patelnię do szakshi. Kupiłam w Homli, zapomniałam o tym i to tutaj schowałam, taką malutką. Akurat będzie na 4 jaja dla nas i ma podstawkę też bambusową, więc najsik. Nie wiem, czy się spodoba Matiemu, ale mi się podoba, więc od razu ściągam zabezpieczenie. Jaram się bardzo, mogę układać garnki. Cudne! Czy tylko ja się tak jaram w swoim życiu garnkami? Ja kocham garnki, naczynia, kocham to kupować. Kocham to w ogóle oglądać gdzieś, jak jestem w sklepie. No piękna! I druga jest taka duża, no one są takie piękne. Cudo! Do szafki od razu. Jest taka wielkość gara. Ta idealna na zupę dla dwóch osób, moim zdaniem. I jest jeszcze duży gar 4-litrowy. Super, teraz będę musiała rozwywalić te wszystkie kartony. A ten jest na większą zupę i na makaron. No są cudne. Nie mogę. Musiałam wam je pokazać. I specjalnie to nagrywałam, mimo że nie wyglądam ani trochę dobrze. I są takie trzy. Pasują idealnie. I w sumie to są chyba wszystkie zakupy, które do tej pory poczyniłam. Bo resztę takich rzeczy no to zostawiałam na później, więc za dużo ich nie mamy, no ale to co najważniejsze jest, więc lecę je układać i wywalać te kartony i się zbieram na szybciora, bo idziemy dzisiaj na urodziny i chyba pierwszy raz będę spóźniona w swoim życiu. Nie chyba, tylko już na pewno. Bo jakbym chciała być na czas, to musiałabym wyjść już, a muszę jeszcze wywalić kartony i się wykąpać i ogólnie tak tutaj ogarnąć. No, dobra, lecę!